Jak tam bojowe nastroje są? Tak! Bardziej chcę je usłyszeć. Tak jest.
Chcecie zobaczyć, do jakiej bajki was zabierzemy?
Tak!
Diorama ulicy. A na co czeka ten tłum?
Ale fajne te budynki.
Wow.
Ładne, ładne.
Fajne.
Całkiem niezła ta makieta, ci powiem. Tu fajna faktura zrobiona z tych serków, nie?
No, to jest ciekawe.
Jest bardzo dużo minifigurek. One coś nam sugerują, na coś patrzą, jest pusta ulica, może jakieś samochody.
Tamten budynek jest super.
No właśnie, to, to jest chyba jakiś dworzec czy coś.
Musimy dobudować budynek. Albo ozdobić ulicę.
Widzicie w tej chwili dioramę pięknej, kolorowej ulicy, na której zgromadził się tłum widzów, czekających aż tą ulicą przejdzie parada, której główną częścią będą postacie z różnych kultowych animacji. Waszym celem będzie zbudowanie dla tych postaci platform, na których będą mogły się prezentować, machać do widzów oraz roztaczać swój niezwykły czar.
Samo zadanie wydaje się być bardzo ciekawe, bo już mówimy o jakichś platformach w ruchu, więc już to jest coś, co łechta naszą wyobraźnię.
O tym, jaką postacią z animacji powinniście się zainspirować, zadecyduje losowanie.
Wasze oczy niechaj spoczną na mej pradawnej, magicznej szkatule, w której ukrywają się postaci, które za chwilę wylosujecie. I cóż wylosowałeś?
Zła królowa.
Tak, sem czuł. No widać, że bije z niej zazdrość i generalnie złe emocje. Liczymy na to, że fajnie uda się to zawrzeć w naszej pracy.
Wyjmij teraz swoją postać.
O, to może być.
Cruella Demon.
Tak. Figurka bardzo mi się podoba, ma tutaj naprawdę dużo szczegółów. No myślę, że jest to jedna z lepszych figurek, jakie można było trafić. <laughs> Daj okej.
Zanurza się w szkatule i wyciąga. Za chwilę szkatuła się zatrzaśnie. Wyciąga Pinokia.
Mogło być lepiej.
Szału nie ma. Ja czytałem książkę za dzieciaka, ale totalnie już nie pamiętam, o co tam dokładnie chodziło.
Ja w ogóle nie czytałam, ani nie oglądałam. I czarna magia.
No, klasyka. Mickey Mouse.
Super wybór, szczęśliwy los.
Mamy to. Miki plus kilka innych postaci z tego świata. Ulubiona seria.
Bez czego nie może się obyć kultowa animacja?
Bez historii.
Bez historii, a historia musi mieć w sobie co?
Morał.
Morał. Więc mam nadzieję, że i wasze historie, które stworzycie na bazie tych postaci, będą niosły ze sobą jakieś przesłanie, jakieś drugie dno, coś, co będzie niosło się hen w świat i ubogacało naszych widzów.
Jak dla mnie to zadanie jest najtrudniejszym zadaniem, jakie było do tej pory.
Jest nawet gorsze niż w piesu, gdzie też byłam przerażona.
Parada to życie, ruch, energia. Pamiętajcie, żeby tę dynamikę zawrzeć w swoich konstrukcjach. To ma po prostu się ruszać, tam się ma dużo dziać. My to po prostu musimy widzieć już z daleka. To ma po prostu żyć.
Miki, Pinokio, Cruella, Zła Królowa. Wielu z nas wychowało się na tych postaciach. Znamy tę historię bardzo dobrze, ale może warto dopisać jakieś dotychczas nieopisane historie wokół tych postaci i zabrać nas w jakąś nową przygodę.
To jest dziesięć, ale od dziesięciu muszę odjąć sześć. I zostaną wam cztery godziny. Trzy, cztery! Macie cztery godziny.
Ciekawe, kto w tym zadaniu najbardziej nas zaskoczy.
No, widzę, widzę, widzę.
O, są dalmatyńczyki. Dalmatyńczyki są, to weźmiemy.
No ja nie wiem nic.
Ja wiem, robimy wieloryba.
Robimy go z...
Brików. Ten kolor jest fajny. Trzeba zrobić wodę, kawałek y, wieloryba.
Plejtami?
Tak. Mam takie flashbacki, że był wieloryb, była tratwa.
Coś dzwoni, ale nie wiadomo gdzie.
Mhm.
Hmm. Dobra, wstępnie mamy plan.